Na długo przed powstaniem Rezerwy Federalnej w 1913 roku i znacznie wcześniej niż ktokolwiek usłyszał o Iluminati jako pojęciu symbolicznym dla elit kontrolujących losy świata, struktury społeczne funkcjonowały na zupełnie innych zasadach niż dziś. Ludzie nie żyli dla pieniędzy, pieniądz nie był centrum ich świata. Ich codzienność była trudna, ale klarowna, zakorzeniona w rytmie natury, w cyklach rolniczych i w wartościach wspólnotowych, które nadawały sens życiu. Dziś, kiedy przeciętny człowiek jest trybikiem w machinie wielkiego systemu finansowego, trudno mu nawet wyobrazić sobie alternatywę. A jednak ta alternatywa kiedyś istniała. I to nie jako utopia, lecz jako codzienna praktyka życia. Zanim powstały struktury bankowości centralnej, zanim powołano Rezerwę Federalną w USA, której zadaniem miało być w cudzysłowie stabilizowanie gospodarki, a w rzeczywistości rozpoczęła proces permanentnego zadłużania narodów, ludzie żyli w systemach zdecentralizowanych. Społeczności lokalne opierały się na wzajemnym wsparciu, barterze, pracy ręcznej, rzemiośle i ziemi. Majątek nie był wirtualną liczbą na ekranie, lecz realną wartością, plonem, zwierzęciem, narzędziem, domem, wiedzą przekazywaną z pokolenia na pokolenie. W takim świecie człowiek był zależny głównie od swojej rodziny, sąsiadów, lokalnej społeczności, a nie od instytucji finansowych czy korporacji. Nie było potrzeby wzięcia kredytu, żeby mieć dach nad głową. Wystarczył czas, ręce do pracy i współpraca z innymi. Codzienność przed rokiem 1776, w czasach poprzedzających nowoczesny kapitalizm i globalny system kontroli finansowej, toczyła się wokół podstawowych potrzeb i ich realnego zaspokojenia. Ludzie byli biedniejsi w sensie materialnym, ale bogatsi we wspólnotę. Spółdzielczość nie była ideą, była rzeczywistością. Każdy pomagał przy budowie domu sąsiada, wszyscy uczestniczyli w żniwach, a dzieci dorastały wśród dorosłych, ucząc się pracy, życia i odpowiedzialności. Życie nie było łatwe, ale było zrozumiałe. Człowiek wiedział, po co żyje i dlaczego pracuje. Nie żył, by spłacać długi. Nie żył, by, w cudzysłowie, przetrwać do pierwszego. XIX wiek był ostatnim momentem przejściowym między światem tradycyjnych społeczności a rodzącym się światem finansowej zależności. To wtedy zaczęła się industrializacja, a wraz z nią przesiedlenia do miast, praca w fabrykach, wynagrodzenia za godziny spędzone w zamkniętych halach. Pojawił się pieniądz jako wartość nadrzędna, ale nawet wówczas człowiek jeszcze pamiętał, że można inaczej, że można coś wytworzyć samemu, że można handlować, że można zorganizować życie bez pośredników.
Rewolucja rozpoczęta przez powołanie Fed w 1913 roku zakończyła ten etap. Od tego momentu rozpoczęła się epoka długu i długu, który nigdy nie miał być spłacony. Nowoczesny system finansowy nie został zaprojektowany po to, by wspierać społeczeństwo. Został stworzony po to, by je kontrolować. Emitowanie pieniądza przez prywatny bank centralny w zamian za odsetki, które muszą być spłacane przez całe społeczeństwo, to narzędzie zniewolenia bardziej skuteczne niż jakakolwiek armia. Od tego momentu przeciętny człowiek nie pracował już po to, by żyć. Pracował, by oddawać owoce swojej pracy bankowi, którego nawet nie znał nazwy. Dziś, w XXI wieku, ta pułapka osiągnęła swoją finalną formę. Pieniądz jest całkowicie oderwany od rzeczywistości. Jest cyfrą na ekranie, emitowaną bez pokrycia, kontrolowaną przez garstkę instytucji. Człowiek, nawet jeśli zarabia więcej niż kiedykolwiek, czuje się biedniejszy niż kiedykolwiek. Wszystko, co posiada, należy tak naprawdę do banku. Jego dom, jego samochód, jego czas. Zamiast wspólnoty ma konkurencję, zamiast współpracy rynek. A w miejsce działania i tworzenia iluzję, w cudzysłowie, zarabiania przez aplikacje, lajki, pseudo pasywny dochód, który jeszcze bardziej oddala go od realnej niezależności. Różnica między codziennością człowieka z XIX wieku a codziennością człowieka w XXI wieku jest uderzająca. Kiedyś człowiek posiadał umiejętności, dziś posiada subskrypcję. Kiedyś znał wartość swojej pracy, dziś zna wartość swojej, w cudzysłowie, zdolności kredytowej. Kiedyś wiedział, kto jest jego sąsiadem, dziś zna influencera z drugiego końca świata, ale nie zna nazwiska lokatora zza ściany. W miejsce prawdziwej wspólnoty powstała sieć, ale to, co miało łączyć, zaczęło izolować. W miejsce realnych dóbr wirtualne obietnice, w miejsce wolności zależność podszyta komfortem. I choć pozornie mamy dziś więcej niż kiedykolwiek, więcej wiedzy, więcej narzędzi, więcej możliwości, jesteśmy mniej samodzielni niż nasi przodkowie 200 lat temu. Jesteśmy bogatsi w technologię, ale ubożsi w świadomość. I to właśnie ta świadomość jest dziś kluczem. Nie wystarczy krytykować system, trzeba odzyskać wiarę, że inny świat jest możliwy. Trzeba przypomnieć sobie, że człowiek nie musi być niewolnikiem pracy, długu i cyfrowych łańcuchów. Że możliwa jest spółdzielczość, że możliwe jest życie bez pośredników, że pieniądz nie jest celem, lecz narzędziem i że można go zastąpić współpracą, wymianą i zaufaniem.
Największym wyzwaniem naszych czasów nie jest brak pieniędzy, lecz brak wyobraźni. Bo dopóki nie uwierzymy, że możemy inaczej, dopóty będziemy dalej powielać ten sam schemat. Praca, spłata, konsumpcja, pustka. Historia pokazuje, że ludzie potrafili żyć godnie, bez systemu finansowego, jaki dziś nas otacza. Musimy tylko przestać wierzyć, że ten system jest jedynym możliwym, bo nie jest. Zmiana zaczyna się w świadomości, od prostego pytania. Co by było, gdybyśmy przestali grać według cudzych zasad i zaczęli tworzyć własne? Współczesny człowiek żyje w złudzeniu, że świat jest mu dany z góry, że kształt rzeczywistości to rezultat decyzji polityków, elit, struktur, na które nie ma wpływu. Czeka więc, aż ktoś odgórnie, w cudzysłowie, naprawi system, nie dostrzegając, że system jest odbiciem każdego z nas, naszych codziennych wyborów, działań i zaniechań. Chce zmiany, ale nie chce zmienić siebie. Pragnie wolności, ale myśli jak niewolnik. Szuka liderów, zamiast stawać się odpowiedzialnym twórcą swojej przestrzeni życiowej. Tymczasem to nie polityka, nie ekonomia i nie technologia zmienią świat, tylko przemiana świadomości i codziennych praktyk. Od tego, jak żyje człowiek tu i teraz, zaczyna się każdy nowy porządek. Kultura zniewolenia nie opiera się na przemocy, ona opiera się na zgodzie. Ludzie dobrowolnie oddają swoją wolność, bo obiecano im spokój, stabilność i wygodę. Ale te obietnice są puste. Komfort, który oferuje system, jest zawsze iluzoryczny, uzależniony od zewnętrznych czynników, które mogą zostać odebrane w każdej chwili. Pracy, pieniędzy, dachu nad głową. W takim układzie nie ma miejsca na prawdziwą wolność, bo każda decyzja jest podejmowana z poziomu strachu, strachu przed utratą. To właśnie ten strach trzeba przełamać, jeśli chcemy wydostać się z niewidzialnych kajdan. Odwrócenie tendencji pogłębiającego się zniewolenia zaczyna się od uświadomienia sobie jednej fundamentalnej prawdy, że rzeczywistość społeczna nie istnieje bez ludzi. System nie ma istnienia samodzielnego, jest zbiorem relacji, umów i nawyków. A skoro tak, to można je zmienić. Nie poprzez rewolucję, która zburzy wszystko i zostawi pustkę, ale przez świadome tworzenie alternatywnych struktur, społeczności opartych na zaufaniu, współpracy, suwerenności i samowystarczalności. Nie trzeba zaczynać od wielkich idei, wystarczy mała grupa ludzi, którzy zdecydują się działać razem. Historia Polski pokazuje, że spółdzielczość nie jest egzotycznym wynalazkiem, lecz głęboko zakorzenioną tradycją. Już w XIX wieku pod zaborami powstawały pierwsze polskie spółdzielnie kredytowe, rolnicze, mleczarskie i handlowe. Nie jako modne idee, ale jako praktyczna odpowiedź na brak dostępu do kapitału, narzędzi i rynku.
Przykładem może być działalność Franciszka Stefczyka, twórcy spółdzielni oszczędnościowo-pożyczkowych, które pozwalały chłopom i rzemieślnikom uniezależnić się od lichwy i obcych instytucji finansowych. Albo organizacje tworzone przez księdza Piotra Wawrzyniaka, które skupiały lokalnych przedsiębiorców, rolników i rzemieślników, budując realną alternatywę dla niemieckich struktur gospodarczych. W drugiej RP spółdzielczość była potężnym filarem gospodarki. Dawała pracę, godność i wspólnotę. I co ważne, nie była to działalność uboga. Spółdzielnie budowały domy, sklepy, banki, szkoły. Dawały ludziom realne narzędzia do życia i rozwoju. Dziś możemy wrócić do tych wzorców, dostosowując je do nowych czasów. Mamy technologię, która pozwala tworzyć wspólnoty szybciej niż kiedykolwiek. Mamy dostęp do wiedzy, której nasi przodkowie nie mieli. Mamy narzędzia, dzięki którym spółdzielczość może być nie tylko praktyczna, ale i nowoczesna. Możemy tworzyć wspólne gospodarstwa rolne, lokalne sieci produkcji żywności, kooperatywy mieszkaniowe, spółdzielnie edukacyjne, niezależne media, własne systemy wymiany bez udziału banków. Wszystko to już istnieje, tylko nie jest masowo praktykowane. Bo ludzie wciąż są przekonani, że się nie da, że to nie dla nich. Ale to właśnie jest największy błąd. Wyjście z niewolnictwa nie musi oznaczać rezygnacji z komfortu, może być wręcz drogą do jego odzyskania. Różnica polega na tym, że nie będzie to komfort oparty na kredycie, zależności od korporacji i życia od wypłaty do wypłaty, lecz komfort wypływający z bezpieczeństwa wspólnoty, suwerenności decyzji i realnych umiejętności. Kiedy człowiek wie, że ma wokół siebie ludzi, z którymi może współdziałać, że potrafi wyprodukować, wytworzyć, wymienić, nauczyć się, naprawić, nie boi się. Nie musi błagać o podwyżkę ani bać się zniewolenia, ani bać się zwolnienia. Ma alternatywę. A to jest największa siła w świecie, który bazuje na strachu. Żeby budować społeczności wolnych ludzi, trzeba najpierw przestać wierzyć w iluzję indywidualizmu. Człowiek nigdy nie był samotną wyspą, zawsze żył w relacji. Prawdziwa wolność nie polega na izolacji, tylko na świadomym wyborze, z kim i jak chce się żyć. Społeczność wolnych ludzi to grupa, która zna się nawzajem, ufa sobie, dzieli zasoby, podejmuje wspólne decyzje. To struktura, w której nie trzeba walczyć o przetrwanie, bo każdy wie, że jego dobro zależy od dobra innych. To system oparty nie na konkurencji, ale na współodpowiedzialności. Aby to zbudować, wystarczy zacząć działać lokalnie, znaleźć ludzi o podobnym myśleniu, rozmawiać, wymieniać się umiejętnościami, tworzyć miejsca spotkań, zakładać małe inicjatywy, od ogrodu społecznego po wspólne zakupy, od warsztatów umiejętności po własny lokalny system wymiany. Możliwości jest nieskończenie wiele, ale wszystko zaczyna się od decyzji, że nie czekamy, aż świat się zmieni, tylko sami go tworzymy.
System, w którym żyjemy, nie upadnie dlatego, że ktoś go obali. Upadnie wtedy, gdy ludzie przestaną go zasilać swoją energią, pracą i wiarą. A wtedy na jego miejscu może powstać coś nowego. Nie z gniewu, ale z dojrzałości. Nie z oporu, ale z wizji. To nie liderzy zmienią świat, to my, ludzie, którzy przestali czekać. Bo prawdziwa rewolucja zaczyna się nie na ulicy, ale w umyśle i sercu człowieka, który postanawia odzyskać swoją godność, swoją odpowiedzialność i swoje życie.